To kolejna zrealizowana obietnica wyborcza burmistrza Tomasza Kulczyńskiego. Dzisiaj, w środę trzydziestego pierwszego marca, nastąpiło oficjalne otwarcie przychodni medycznej w Trzebnicach. W uroczystości obok włodarza naszej gminy udział wzięli ksiądz proboszcz Stanisław Łobodziec, starosta powiatu polkowickiego Kamil Ciupak, przewodniczący Rady Powiatu Polkowickiego Henryk Czekajło, przewodniczący Rady Miejskiej w Chocianowie Janusz Ślipko, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Piotr Wandycz, a także radni Paweł Baran, Paweł Bujak, Marcin Ślipko i Henryk Osoliński.
Dorota Kele.
To jeden z kolejnych punktów, który został zrealizowany. Przed nami kolejne i ja mam taką nadzieję i jestem bliski temu, że te wszystkie obietnice, które daliśmy, zostaną zrealizowane w stu procentach. Tutaj jest też Medicus, który też był w, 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 w Trzebnicach starej przychodni, w związku z tym dla, dla ludzi, mieszkańców jest to ważne, bo są też w większości ci lekarze, których znają, do których korzystali i chodzili. Jest to zrobione w profesjonalny sposób, w związku z tym jest to pierwsza inwestycja pokazująca, że takiego typu zmiany w Chocianowie będą i są.
Każda inwestycja w zdrowie jest po stokroć ważna. Okazało się, że otwarcie w tak trudnych dla nas wszystkich czasach jest po stokroć bardziej ważne. Dlatego wspieramy każdą jedną inicjatywę, która związana jest z poprawą bezpieczeństwa zdrowia naszych mieszkańców. Nie spodziewaliśmy się, że tak szybko zostanie cały proces zrealizowany. Od momentu, tak jak pan burmistrz wspominał, staliśmy na placu i uzgadnialiśmy pewne aspekty. To wydawało mi się, że to jeszcze bardzo daleko. A dzisiaj już mieszkańcy korzystają z tej przychodni. Załatwialiśmy wszelkie procedury, w tym również te problemy, które były do rozwiązania. Osobiście się zajmowałem tym, żeby to zostało zorganizowane i decyzje te problematyczne zostały wydane od ręki.
Na ten dzień czekali przede wszystkim mieszkańcy Trzebnic, ale także okolicznych miejscowości jak Chocianowca, Ogrodziska, Żabic i Brunowa.
Wcześniejsza przychodnia, którą mieliśmy, już nie spełniała warunków bezpieczeństwa przede wszystkim, żeby pacjenci mogli z niej korzystać. Osoby niepełnosprawne na wózkach inwalidzkich nie miały możliwości skorzystać z właśnie z ośrodka zdrowia, który mieliśmy wcześniej. Ośrodek jest formalnie otwarty od piętnastego marca. Myślę, że nie trzeba nikomu mówić, jaki jest adres, bo z drogi powiatowej przychodnia jest widoczna, a wieczorem jest tak mocno oświetlona, że nie ma możliwości przeoczyć.
Chciałem pogratulować panu burmistrzowi tej wspaniałej inwestycji. Jedna z największych inwestycji, mam nadzieję, że jeszcze większe też będą, ale jedna z największych inwestycji w tym okresie bardzo przydatna ze względu na to, wiadomo co się dzieje, jest COVID, te przychodnie, ta opieka medyczna jest bardzo potrzebna, to jest strzał w dziesiątkę.
Wszystkie głosy, które tutaj padały odnośnie starej przychodni, zostały przyjęte i wysłuchane przez naszego pana burmistrza i przez nas jako radnych, którzy zgłaszaliśmy problemy. Zostało to bardzo, dobro, bardzo dobrze odebrane i całe przedsięwzięcie, jak widać, zostało wykonane w bardzo szybkim tempie. Jesteśmy z tego dumni.
Budynek został przystosowany zarówno dla pacjentów chorych, jak i zdrowych. Znajdziemy w nim pomieszczenia przystosowane między innymi na gabinety internistyczny, położnej i pielęgniarki środowiskowej, zabiegowy, stomatologiczny, szczepień i dzieci zdrowych.
Burmistrz realizuje skutecznie swoje obietnice wyborcze, jak również słucha mieszkańców, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i w realizacji i dążeniu do poprawy naszych warunków w naszej, w naszej gminie. Jestem zadowolony z tego względu, że młody, energiczny, zaangażowany w pracę burmistrz, który, który realizuje skutecznie, dąży do celu, do zakończenia oprócz obietnic, oprócz deklaracji, to staje się faktem i krok po kroku realizuje kolejne zobowiązania.
Burmistrz zrobił następne Mistrzostwo Świata. Jedna z poważniejszych jego inwestycji. Za chwilę będzie druga, tak chodzi o targowisko. Także idzie wszystko pięknie, żeby tylko nam Bozia wszystkim zdrowia dała.
Przychodnia w Trzebnicach uruchomiona została niemal dokładnie piętnaście miesięcy po politycznym happeningu urządzonym przez opozycję. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Anna Pichała straszyła mieszkańców, że przychodnia tu nie powstanie. Dziś wszyscy mogą zobaczyć, jak bardzo się pomyliła.
Naprawdę gratulacje i radnemu <coughs> Piotrowi Wandyczowi, starał się o to, no i oczywiście całej Radzie, bo cała Rada przegłosowała większością głosów, oczywiście bo opozycja w to nie wierzyła, opozycja cały czas to obalała, że tak powiem, i cały czas mówiła, że tego się nie uda. Udało się naprawdę, mam nadzieję, że jeszcze następne inwestycje się udają, co, co, co widać w działaniach pana burmistrza, także no rewelacja.
Organ wykonawczy i, i, i uchwałodawczy współpracuje ze sobą, zazębia się i są tego bardzo szybkie efekty. No nie można tego powiedzieć w stu procentach o, o całej Radzie, ponieważ um, część Rady w pewien sposób um, stara się walczyć o swoje interesy, widzi czubek własnego nosa, co niekoniecznie działa na dobro mieszkańców całej naszej gminy, no i okręgów, w których dani radni mieszkają.
Bardzo się cieszę, że kolejny z punktów wyborczych programu pana Tomasza Kulczyńskiego i Klubu Radnych Chocianów dwa tysiące dwadzieścia trzy został zrealizowany, co widzimy na załączonym obrazku. Mamy piękną przychodnię medyczną, która będzie służyła mieszkańcom nie tylko Trzebnic, ale i okolicznym miejscowościom jak Chocianowiec, czy Raków, Michałów, Żabice, Brunów. Więc mieszkańcy będą mogli już korzystać z naszej pięknej przychodni. A dodatkowo jeszcze taka mała niespodzianka. Przy przychodni mamy zrobiony skwerek. Był to pomysł pana burmistrza i mój. A z uwagi na to, że Trzebnice ma bardzo mocno zakorzenione tradycje strażackie, więc taki duszek strażak będzie pilnował naszej przychodni.